Dzień dobry, witam Cię w mojej kolejnej akcji edukacji. Wiesz już, co to jest O W, wiesz już, co to jest suma ubezpieczenia, a dziś opowiem Ci, co to jest wartość rzeczywista, wartość odtworzeniowa i wartość rynkowa. Wartość rynkowa dotyczy ubezpieczenia mieszkań. Yy, określa ona wartość danej nieruchomości w danej miejscowości. Czyli e, jeśli mamy mieszkanie trzydziestometrowe we Wrześni, będzie miało ono inną wartość rynkową, aniżeli mieszkanie trzydzieści, trzydzieści metrów, na przykład w Warszawie. Jeśli wydarzy się szkoda w takim mieszkaniu, będzie brana pod uwagę właśnie wartość w danej okolicy takich mieszkań o podobnych parametrach. <clears throat> Kolejna wartość to wartość odtworzeniowa. Dotyczy ona domów, budynków, budowli i stałych elementów. Wartość odtworzeniowa to inaczej wartość nowa, czyli po szkodzie ubezpieczyciel wypłaci odszkodowanie, które wystarczy na odtworzenie stanu sprzed szkody, czyli pokrywanie faktur za właśnie daną naprawę tej szkody. Kolejna wartość to wartość rzeczywista. Wartość rzeczywista to wartość odtworzeniowa pomniejszona o zużycie, czyli jeśli mamy dom, w którym, który jest ubezpieczony właśnie na wartość rzeczywistą i wydarzy się jakaś szkoda, to ubezpieczyciel za tą szkodę wypłaci odszkodowanie pomniejszone o zużycie danej, e, danego elementu, e, danej nieruchomości. E, I teraz przy wyborze właśnie takiego ubezpieczenia warto na to zwrócić uwagę, bo wartość rzeczywista nieco obniży nam składkę, dzięki temu zapłacimy mniej za ubezpieczenie. Jednak wypłata odszkodowania będzie pomniejszona o dane zużycie. Jeśli ubezpieczymy dom na wartości odtworzeniowej, nieco podniesie to składkę, ale przy wypłacie odszkodowania otrzymasz świadczenie na przywrócenie stanu sprzed szkody. Tak, więc ono będzie wyższe aniżeli to przy wartości rzeczywistej, która będzie pomniejszona o zużycie. Jeśli masz do tego jakieś pytania, to oczywiście zadzwoń lub napisz do mnie. Dzięki!